Na legionowskim deszu zima w pełni. To oczywiście nie oznacza, że ekipa ma taryfę ulgową. Plac przemierza lokalny kierowca, hrabia, który ma już wyznaczone zadania na dziś.
Kaziu! Kaziu! Ogłuchłeś czy co?
To siema, siema, widzieliśmy.
Siema. Ty, słuchaj, podobno ze mną jedziesz, dyrektor mówił.
Ale to za pozwoleniem dyrektora, bo
Nie no, dyrektor mówił, że ty jedziesz ze mną, bo ja go się pytałem, mam ciebie wziąć, bo tokarkę będziemy tam wyciągali gdzieś z jakiegoś tam garażu.
ja stąd... Ja o tej tokarce to słyszałem, to trzeba łańcuchy, rury i co najmniej dwa paleciaki.
No to zbieraj, ja idę tam resztę pakuję.
Hrabia, to ja jadę z wami, bo ja kurczę na tym się znam przecież. Może będzie lepsza od naszej tokarki, to wiesz, to by zamienił, szkoda na złom wywalać.
Słuchaj, Mariusz, ja mam tylko jedno miejsce, idź rozmawiaj z dyrektorem i to jest wszystko jedno, który pojedzie, nie?
No przydałby się, jeden by się przydał, no.
Słuchaj, Kaziu, to wy się tam ogarniajcie, ja idę tam resztę gratów szykować, a wy tam ustalajcie między sobą.
No to idź.
Chodź, Kasiu, pokażę ci, kurczę, jako starego mamy trupa, kurczę, tokarkę. Zobacz, ona ma luzy, nie, rozumiesz? Tu szczęki.
Dobra, ty, a jak się okaże, że tam to jeszcze starsze i gorsze?
A jak będzie dobra? A widzisz.
Ale trzeba brać dwie możliwości pod uwagę. Może być rupieć rozwalony.
Chodź, mówię ci, pójdziesz ze mną, kurczę, bo ty go dłużej znasz i pojedziemy, no.
Ale tak...
Nawet sam to sobie nie dasz rady wyciągnąć, mówię ci.
No to możemy iść.
To dawaj.
Jak pozwoli, to nie ma problemu.
To pojedź. No, ja to jestem ślusarz z zamiłowania, kurczę. Lubię na tokarkach robić, kurczę. Ja muszę tam jechać, to nie ma to tamto.
Lista uczestników wycieczki po tokarkę puchnie, a o planach trzeba poinformować lokalnego dyrektora Jacka.
Panie dyrektorze, my a propos tego wyjazdu, Mariusz tu jako tokarz stwierdził, że jeżeli ta tokarka by była na chodzie, to pasowałoby jej nie uszkodzić.
A sworzeń kto zrobi?
Sworzeń już jest w trakcie robienia. Tu Stasio już wszystko...
Wczoraj też był w trakcie robienia.
Ale dyrektorze, wszystko ogarnięte będzie, spokojnie, się dyrektor nie denerwuje. Druga osoba...
Znowu cały team musi jechać, 11 osób.
Nie no, dyrektorze, to tak, żeby było dobrze.
Wczoraj team, dzisiaj team.
O losie.